Siemaneczko, dzisiaj Wam opowiem, yy, dlaczego używam WebStorma. Może zacznijmy yy, od historii yy, mojej, mojej pracy programistycznej. Kiedyś, kiedyś, kiedy zaczynałem pracować jako programista, używałem Eclipse'a. Tak, tak, wiem, wiem. Największa kobyła, jaka istnieje w świecie programistycznym do, do tworzenia, do tworzenia kodu. Eclipse, narzędzie, narzędzie bardzo stare już, ale, ale bardzo popularne, bo nie jest napisane w Javie, tym samym i, i prawdopodobnie jest na jakiejś takiej licencji wolnej, którą można wykorzystywać do innych, do tworzenia innych edytorów. I właśnie na podstawie Eclipse'a powstało bardzo dużo różnych edytorów, yy, chociażby, chociażby Aptana, czy chociażby yy, taki I B M-owy projekt jak Software, Enter, Software Enterprise Architect, coś takiego. Pamiętam, na uczelni miałem narzędzie, pomagało, narzędzie wspomagało budowanie diagramów U M L. Wtedy, kiedy używałem tego Eclipse'a, no to bardzo mi się podobało to, że on analizuje mój kod. Czyli jak napisałem gdzieś jakąś funkcję w JavaScriptie, czy tam jeszcze kiedyś właśnie jak używałem Eclipse'a, to pisałem po stronie backendu w języku P H P, to napisałem gdzieś w jednym miejscu jakąś funkcję, to widziałem, w sensie w, w, mogłem się dosta-, dostać do tej funkcji z innego pliku, czyli, czyli tak jakby ten mój projekt był analizowany przez edytor, przez to, przez to, przez to narzędzie i podpowiadało mi jako programiście zawartość innych modułów. No świetna sprawa, nie trzeba znać na pamięć całego, całego A P I wszystkich modułów, tylko wystarczy, że tam control spacja czy, czy, czy jakiś inny skrót i wyświetlała się i pod, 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 pokazywała się cała lista publicznego A P I, czy tam, czy tam prywatnego, yy, chronionego bardziej, z zaznaczoną informacją właśnie, jaki to jest, jaki jest dostęp, jaki jest, jaki jest tryb dostępu do, do danej funkcji. No tak było w P H P, w JavaScriptie yy, nie ma takiego podziału, nie ma takiej hermetyzacji, ale jest super, że, że yy, wchodząc do jednego pliku, tworząc jakąś tam funkcję, wchodzę do innego pliku i tą funkcję mogę sobie uruchomić, bo po prostu projekt został przeindeksowany, zindeksowany przez edytor programistyczny. No i kiedyś, kiedyś mój brat cioteczny Tomasz, którego pozdrawiam serdecznie, pokazał mi edytor IntelliJ.
IntelliJ w wersji, w wersji Express chyba to jest taka wersja, już nie pamiętam, czyli taka darmowa, taka, którą może każdy zainstalować. No i on tam wtedy w tym IntelliJ'u pomykał po wszystkich plikach, po całym projekcie, tutaj coś dodawał, tutaj fajnie. Bardzo podobało mi się workflow, który, który Tomasz zastosował, no i postanowiłem, że, yy, czy postanowiłem, no chciałem spróbować, chciałem spróbować w swoich projektach, jak ja bym się odnalazł w takim, w używaniu yy, takiego, takiego edytora. No i zainstalowałem sobie IntelliJ'a. Yy, nie byłem do końca zadowolony, no muszę, to muszę wam przyznać, ale to było kilka lat temu, nie wiem jak jest teraz. Kilka lat temu nie, nie byłem zadowolony, bo nie było takiego podpowiadania do JavaScriptu, jakiego oczekiwałem, jakie było w, w Eclipse. Więc y, poszukałem, poczytałem, dowiedziałem się, że jest projekt sprecyzowany, projekt taki y, przeznaczony dla programistów frontendowych, y, czy tam po prostu dla programistów pisanych, dla programistów języka JavaScript i nazywa się WebStorm. WebStorm, y, no to też tutaj ciągle, ciągle wszystkie te edytory, które wymieniam, to są I D E, czyli Integrated Development Environment, czyli zintegrowane środowiska deweloperskie. Po prostu takie, takie, takie notatniki, tylko że mają bardzo dużo już takich pluginów poinstalowanych do analizy kodu, do analizy tego, tego co się napisało, czyli, jak, czyli podpowiadanie składni, uruchamianie tej składni w locie na przykład, yy, jakaś taka autoewaluacja, czy tam linting, yy, czy uruchamianie testów, yy, to wszystko się działo, to, to wszystko się działo w locie, czyli w otworzonym edytorze. Nie trzeba otwierać jakichś zewnętrznych okienek programów, żeby, yy, żeby uruchomić na przykład testy jednostkowe. No i, i ten WebStorm, po, po, po drodze używałem też różnych, po, po drodze używałem też różnych innych edytorów, takich jak na przykład Atom, Sublime, Sublime to troszeczkę, ale Atoma używałem, Brackets, Visual Studio Code, no i też Vim. Słuchajcie, Vima też używałem i yy, pamiętam, że no, używałem go dosyć długo, nie wiem, z dwa trzy miesiące, <laughs> dosyć długo. Yy, używałem go, bo kiedyś kilka lat temu w pracy byłem fanem Linuxów i wszystkiego, co, wszystkiego, co w terminalu. No i miałem zainstalowane, miałem zainstalowanego yy, środowisko graficzne Awesome. Takie bardzo lekkie środowisko graficzne, że wszystko się wykonywało za pomocą klawiatury. No i nie trzeba było używać myszki do, do, do pracy przy komputerze, tym samym też ten edytor, który chciałem mieć, chciałem, żeby on nie wymagał ode mnie pracy yy, myszką. Dlatego też postanowiłem, że spróbuję pracować yy, na edytorze Vim. No i starałem się, <laughs> starałem się jak mogłem pracować, pozna, poznawałem te wszystkie skróty. Na moim GitHubie znajdziecie projekt, w którym zapisywałem wszystko to, co się nauczyłem, w sensie wszystkie skróty. Może nie wszystkie, ale no takie skróty, które pamiętałem podczas, podczas tworzenia tego projektu. I tam wszystko zapisywałem, żeby móc właśnie komuś tam później pokazać, przekazać tą informację, to, co się nauczyłem. No ale po tych kilku, po tych kilku miesiącach no musiałem odpuścić, musiałem poddać się i zrezygnować z powodu tego, że ergonomia pracy z Vimem, yy, przynajmniej dopiero po tych, po tych dwóch, trzech miesiącach yy, delikatnie mi się poprawiała, ale nie na tyle, na ile byłbym, na ile bym tego oczekiwał. Yy, nie lubię, nie lubię, kiedy to mój, to kiedy, nie lubię, kiedy edytor przeszkadza mi w płynnym wykonywaniu zadań projektowych, pracy programistycznej, dlatego też odpuściłem. Niestety odpuściłem, ale bardzo sobie chwalę Vima po dzień dzisiejszy i używam Vima po dzień dzisiejszy, kiedy, kiedy modyfikuję jakieś pliki tak na szybko, nie, nie, bez jakiegoś, bez pracy w jakimś projekcie trzeba, nie wiem, przestawić jakąś konfigurację z produkcyjnej na deweloperską, no to nie muszę otwierać całego środowiska programistycznego, żeby tylko zmienić flagę z true na false, nie? Dlatego odpieram, od, odpalam sobie Vima szybciutko w terminalu, yy, zmieniam flagę, pamiętam jeszcze te skróty. Nie są to jakieś skomplikowane skróty, te, które w Vimie się używa, ale po prostu też ich jest bardzo dużo i żeby móc płynnie, yy, płynnie posługiwać się Vimem, no to trzeba, uważam, że <laughs> trzeba kilka lat na nim prac- nad, pracować z nim, żeby, żeby osiągnąć taki zadowalający efekt. Jest taka, jest taki wykres, może tutaj wam go pokażę, który, który, na którym widać taką sinusoidę, że czasami jest, czasami jest super, że się zna już tego Vima, ale później znowu jest spadek i tak dalej, i tak dalej. No tak to właśnie jest. Ja pamiętam, że po tych dwóch, dwóch miesiącach byłem zdecydowanie innym użytkownikiem niż na początku. Potrafiłem bardzo dużo rzeczy zrobić, no ale też ta manualna konfiguracja wszystkiego troszeczkę mnie odstraszała. To znaczy, no, bardzo dużo czasu poświęcałem na to, żeby sobie skonfigurować środowisko programistyczne, a to też, to też nie, nie, nie o to w tym chodzi. Ja rozumiem, że trzeba poświęcić trochę czasu, żeby, żeby, żeby to środowisko nie przeszkadzało, no ale gdzieś jest taki limit. No i ten limit podczas pracy z Vimem przekroczyłem, myślę, że kilkukrotnie. <laughs> Dlatego też yy, chciałem, dlatego też wybrałem pracę w zintegrowanym narzędziu programistycznym, w jakimś I D E. No i wybrałem WebStorma i postanowiłem, że, yy, że będę pracował w tym WebStormie dotąd aż, dotąd aż coś powstanie lepszego. No i po dzień dzisiejszy nie powstało nic, lep-, nic lepszego, a pracuję w WebStormie już trzy lata.
I bardzo sobie chwalę to, że, że WebStorm bardzo dużo mi pomaga. Pomaga mi, kiedy, kiedy highlightuję moją składnię, kiedy analizuję jakieś nazwy, yy, te, które, nie wiem, w H T M L-u napisałem, jakieś I D-ki, czy klasy, czy atrybuty. Analizuję to, co napisałem w H T M L-u i w tym samym w C S S-ie już przy pisaniu selektorów mogę to wykorzystywać, w JavaScriptie przy pisaniu też selektorów yy, i tak dalej, i tak dalej. No, w samym JavaScriptie to jest bardzo duża pomoc, kiedy używam WebStorma, mianowicie kiedy tworzę właśnie jakąś funkcję, nazwę tej funkcji, określam jej parametry i w J S Docu na przykład wypisuję, podpisuję typy tych parametrów. Piszę, że na przykład, nie wiem, pierwszy parametr jest typu string, drugi parametr jest typu number. No i kiedy uruchamiam sobie tą funkcję, jeśli nie podam poprawnej, poprawnego y, typu zmiennej, po prostu gdzieś tam coś wcisnę, no to mi zawsze coś tam podkreśli, coś jest tutaj źle, zwróć na to uwagę. Coś w stylu TypeScriptu, prawda? Dzisiejszego, że dzisiejszy TypeScript, czy tam y, TypeScript w dzisiejszych czasach to jest, takie, to jest taki język, który, silnie, który jest silnie typowany, czyli, czyli narzuca warstwę poprawności typu. No a tutaj w, w, takie, takie, taka, taka walidacja poprawności typu już dawno temu była właśnie w WebStormie i w innych środowiskach programistycznych. No i to bardzo mi się podoba, to bardzo pomaga. Na pewno też szybkość działania tutaj jest bardzo dużym plusem WebStorma. W Eclipse było tak, że czasami się po prostu coś zacięło, zamuliło i koniec. I, i trzeba było <laughs> zrestartować środowisko programistyczne, żeby, żeby móc dalej pracować. Często bywa tak, że podczas jednego dnia pracy w, danej, w danym momencie mam odpalone trzy WebStormy i sobie komputer dobrze radzi i też nie pobiera dużo tego ramu. Mam osiem giga ramu, więc mam otwartego Chroma i kilka WebStormów. Przełączam się skrótami bardzo szybciutko i pomiędzy, pomiędzy projektami. Super sprawa. Polecam. WebStorm, jak, jak i wszystkie programy, te, które znam, z pakietu JetBrains, z tej firmy, tworzą katalog kropka idea w katalogu głównym projektu. No tego katalogu nie wolno dodawać do systemu kontroli wersji. Pamiętajcie o tym. Jak ktoś, ktoś nie wie, o co chodzi, to zapraszam na mojego bloga. Tutaj podlinkuję artykuł, w którym znajdziecie opis, jak wykluczyć katalog idea globalnie z, z całego workspace'a, żeby nie dodawać tego katalogu do projektu i wrzucać to później jeszcze gdzieś, nie daj Boże, na GitHuba. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania odnośnie WebStorma, zadawajcie w, w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piąteczka.